Halo? Straż pożarna? No, to słuchaj, Andrzej, ze straży pożarnej, yy, słuchaj, yy, bośmy chcieli ze szwagrem świeży chrust, yy, żeśmy chcieli. I także nam, kurwa, kot na drzewie ugrzązł, bośmy go wysłali po, kurwa, słuchaj, świeży chrust na drzewie, bo tam ten rośnie najświeższy, bo my chcieli taki mieć, co się bardziej kuwa dymi i do pieca, i do bonga, co byś kurwa mógł też se załadować, rozumisz, Andrzej, kurwa, taka sytuacja polska jest, jak rozumiesz, nie? No, no, no to nie strasz, nie strasz, bo się kurwa zesrasz i kończ przysłowia, ćwoku.